Hi,
Cześć, witam na Betfair. Jeśli trafiłeś tu po raz pierwszy, pozwól, że Ci pomogę.
first time on the site, let me give you a hand getting started. It might look a little confusing at first, but don't worry, I'm here to help.
Rozumiem, że na pierwszy rzut oka może wyglądać to nieco skomplikowanie, ale nie przejmuj się, jestem tutaj po to, aby Ci pomóc.
It's actually quite easy once you get the hang of it.
Okaże się to bardzo łatwe. A teraz podejdź tutaj.
Come back here. These videos will help you get to grips with what Betfair and our site is all about.
Te filmy powinny pomóc zrozumieć Ci, czym jest Betfair i jaki jest obszar naszego działania.
A little further down the line, I'll also give you a few tips and tricks so you can get the most out of your bet.
Podam Ci kilka wskazówek i udzielę porad, dzięki którym wyciśniesz ze swoich zakładów jeszcze więcej.
Okay, so the first fundamental thing you need to understand is that Betfair is not like your high street bookie.
W porządku. Najważniejszą rzeczą, którą musisz zrozumieć, jest fakt, iż Betfair nie jest typowym bukmacherem. Betfair to giełda zakładów.
We're what's called a betting exchange, and that means that here, people bet against each other.
Ludzie zakładają się między sobą. W tym miejscu wystarczy, że pomyślisz o dwóch znajomych, którzy się zakładają.
Just think of it as two mates placing a bet between themselves. Because at Betfair, customers place wagers against each other.
Gdyż na Betfair to użytkownicy obstawiają zakłady przeciwko sobie.
So, we got a bet.
A zatem zakładamy się?
Betfair works like an impartial, trustworthy waiter who holds onto the cash until we got a winner.
Betfair działa jak bezstronny, godny zaufania kelner-barman, który trzyma gotówkę do momentu wyłonienia zwycięzcy.
When we do, the winner gets the cash, and Betfair takes a very small percentage of it for helping Now, every bet, whether it's with a bookie, a betting exchange like us, or even with your mate, requires what we call a backer and a layer.
Kiedy to się stanie, zwycięzca otrzymuje pieniądze, a Betfair pobiera niewielki procent od wygranej, jako prowizję lub napiwek. Każdy zakład, niezależnie od tego, czy z bukmacherem, czy na giełdzie, czy z kumplem, wymaga dwóch osób obstawiającego za wygraną i obstawiającego przeciwko wygranej.
So So in this case then, you're talking about football.
Biorąc pod uwagę nas, interesujemy się piłką nożną. Mój kolega jest kibicem A C Milan, dlatego on obstawi zwycięstwo swojego zespołu w meczu z Manchesterem United, a zatem on automatycznie obstawia przeciwko Manchesterowi i remisowi.
My mate's an A C Milan fan, so he's backing them to win in a match against Manchester United. So he's also automatically laying Manchester United the draw.
Podobnie jak ja, stawiając na zwycięstwo Manchesteru, obstawiam jednocześnie przeciwko wygranej A C Milan i remisowi.
Likewise, I'm backing Manchester United, so I'm laying A C Milan and the draw. Lay betting is just the your standard back or lose bet.
Zarówno wygra, jak i nie wygra są zakładami różniącymi się przewidywanym wynikiem.
Both they're just opposing views. So that's the basic founding principle of how Betfair works.
To fundamentalna zasada, na której oparte jest funkcjonowanie Betfair. Teraz skupimy się bardziej na kwestiach technicznych, które pomogą Ci czerpać jak najwięcej z Twojego doświadczenia w obstawianiu.
As we move through these videos, we'll get a little more technical, as I help you get the most out of your betting.